Czy udzieliłby pan pożyczki Donaldowi Tuskowi, gdyby poprosił?
No bardzo, bardzo małą kwotę.
Na bardzo małą kwotę.
Ale to w ramach takiej uprzejmości. Nie w ramach żadnej inwestycji finansowej.
Sławomir Mentzen napisał wczoraj: udzielenie wotum zaufania Tuskowi jest jedną z ostatnich rzeczy, którą powinno się mu udzielić. Ja to bym mu nawet pożyczki nie udzielił.
No, Sławomir Mentzen to milioner, więc może pożyczać miliony. Być może, bo pewnie są zainwestowane. Natomiast ja tu myślę o kwotach typu 10 zł, które można odżałować.
Rozumiem, ale wczoraj mieliśmy wotum zaufania, premier wystąpił w Sejmie i zwrócił się też do państwa. Powiedział: bądźcie opozycją techniczną, spróbujcie wspólnie z nami przegłosować coś, co może pomóc Polsce. Spróbujmy to przetestować na przykład na deregulacji. Jak patrzę na pana posła Mentzena, myślę, że znajdzie też miejsce w swoim sercu na rzecz deregulacji polskiej gospodarki. Czy Konfederacja tutaj widzi pole do współpracy z rządem Donalda Tuska?
Z rządem nie. Tu jest potrzebna współpraca w parlamencie. Rząd powinien się, tak jak to zresztą wczoraj było obiecane, wziąć do roboty, bo przypomnę, że 100 ustaw deregulacyjnych na podstawie już wyselekcjonowanych i przysłanych z zewnątrz po 2 latach rządzenia pomysłów było zapowiedzianych do końca maja. Mamy połowę czerwca. Do Sejmu trafiło tych ustaw, z tego co się orientuję, 20 kilka, to mało.
Niewiele, tak.
Gdzieś blisko 1/4 tego, co było zapowiedziane i to już jest po selekcji z tysięcy pomysłów. I my jako Konfederacja już sami pozgłaszaliśmy swoje projekty idące w tym kierunku, więc nas nie trzeba namawiać. Moim zdaniem to są takie teatralne gesty premiera, że on tutaj wszystkich namawia. Niech zacznie od namówienia swoich własnych ministrów, swoich własnych posłów. Oni są mało aktywni, pomijając już rząd, bo wszyscy wczoraj się skupili na krytykowaniu rządu. Sławomir Mentzen słusznie zauważył, że jest to największy w naszym regionie geograficznym rząd liczebnie po Rosji, po Białorusi. To coś pokazuje. To nie jest standard, do którego chcielibyśmy równać, to nie jest standard dobrze działających, sprawnych, cywilizowanych, nowoczesnych państw zachodnich.
No rząd, premier
Jest to standard państwa postsowieckiego, obłaskawiającego różne grupy interesu wysokimi funkcjami, limuzynami i sekretarkami. I należałoby od tego standardu odejść. Natomiast pomijając już nawet tę kwestię, uważam, że posłowie Koalicji Obywatelskiej, partii premiera Tuska są zwyczajnie nieaktywni. Widzę to w komisjach, na przykład w Komisji Spraw Zagranicznych, w której w tej chwili jestem. Oni niemal nie zadają pytań, nie wykazują inicjatywy. Gdyby nie opozycja, tam nie byłoby żadnej dyskusji. I to przez pół roku naszej prezydencji w Unii Europejskiej. Widać to w innych komisjach, w komisjach śledczych, jak też, że miało być wielkie rozliczanie PiSu, a w komisjach śledczych najbardziej dobrze przygotowani są posłowie Konfederacji. W wizowej poseł Krzysztof Mulawa, w podsłuchowej Pegasusowej poseł Przemysław Wipler. No przecież to tak nie powinno być.
mieliśmy komisję do spraw wyborów kopertowych, która zakończyła pracę raportem i są też już pierwsze zarzuty dla ludzi za władzy, poprzedniej władzy.
Także ja myślę, że te opcje premiera, no rychło wczas po 2 latach, tak? A wiemy dobrze, że przy tym tempie pracy sądów, które są częściowo sparaliżowane w wyniku cudownych pomysłów ministra Bodnara i podejścia koalicji rządzącej, to prawdopodobnie nikt nigdy nie zostanie osądzony.
A PiSu nie? A Prawa i Sprawiedliwości przez 8 lat, które reformowało sądy, to nie jest wina tych rządów?
Znaczy z pewnością PiS nie doprowadził do paraliżu na taką skalę jak w tej chwili. Wczoraj, zdaje się, zapadła uchwała sędziów, nie wiem już którego sądu, że oni żądają, to nie jest, że proszą, tylko że żądają, żeby zostały odblokowane nominacje sędziowskie, bo przecież ten obecny rząd już prawie drugi rok wstrzymuje nominowanie sędziów, czyli oni wyniszczają kadrowo nie Trybunał Konstytucyjny, do którego wbrew konstytucji nie nominują nowych sędziów. Mogliby nominować nowych sędziów do TK i tego nie robią. Naprawiać TK w ten sposób. Nie robią, bo wyznają swoją głupią wiarę, że instytucja, która istnieje, to ich zdaniem nie istnieje. Jest to głupie, sekciarskie.
Ale to jest...
Natomiast pomińmy to, co oni robią, pani redaktor, tylko żeby nie umknęło słuchaczom, co szkodliwego jest.
Ale tylko ja słuchaczom powiem... Proszę.
Oni nie nominują normalnych, nowych sędziów do pracy w sądach. Tam brakuje ludzi do orzekania, brakuje, żeby rozładować nadmiary spraw. Terminy tych spraw w wyniku tej głupiej polityki rosną. Więc naprawdę moim zdaniem to, co... A te propozycje Bodnara, dzięki Bogu, że one nie weszły i nie wejdą w życie, bo jakby nowy prezydent z pewnością ich nie podpisze. Mam na myśli, żeby teraz wejść w jakieś, niczym z czasów komunizmu, weryfikację tysięcy sędziów. No naprawdę, jak ktoś ma zastrzeżenia do któregoś sędziego, są procedury na to, żeby go wyłączyć. Trzeba sądownictwo dyscyplinarne sparaliżowane przez Unię Europejską, eurokratów i partie, które obecnie rządzą, trzeba to sądownictwo dyscyplinarne odnowić, żeby był sposób na wykluczenie skorumpowanego sędziego z zawodu, czy który się okaże szpiegiem i ucieknie na Białoruś, bo się okazało, że jak nam jeden sędzia okazał się szpiegiem, uciekł na Białoruś, to okazuje się, że dzięki cudownej Unii Europejskiej, która nam ingerowała w sądownictwo, my nie mamy procedury, żeby mu zabrać sprawy, bo jest taki poziom niezależności sędziowskiej, są gdzieś granice absurdu. Więc uważam, że tak, sytuacja jest zawiniona przez obecny rząd.
Ja tylko chcę
Koniec z usprawiedliwianiem się PiS-em.
powiedzieć słuchaczom, że to, <clears throat> że Trybunał Konstytucyjny nie jest niezawisły i niezależny, orzekły międzynarodowe trybunały, też europejskie. Pan poseł oczywiście tutaj, jak rozumiem, stoi po stronie wyjścia Polski z Unii Europejskiej, tak?
Nic takiego nie powiedziałem w tej audycji, nie wiem, skąd pani wzięła tą opinię, natomiast moim zdaniem też nie, Trybunały Europejskie nie orzekły tak, jak pani powiedziała.
Orzekły, że nie ma gwarancji niezależności i niezawisłości, również,
Nie, tam oni mają swoje zastrzeżenia i mają prawo mieć swoje zastrzeżenia, a my nie jesteśmy związani zastrzeżeniami ani Strasburga, ani Luksemburga, bo jesteśmy państwem polskim, obywatelami państwa polskiego, a nie poddanymi Trybunału w Luksemburgu i Strasburgu. I to, co orzekał
ale jesteśmy we wspólnocie, która kieruje się pewnymi zasadami praworządności i państw demokratycznych.
w organizacji międzyrządowej, ze wspólnotą nie ma to nic wspólnego, jesteśmy w organizacji międzyrządowej o nazwie Unia Europejska, która ma pewne kompetencje organizacji ponadnarodowej i te kompetencje są limitowane przez traktaty, których ta organizacja sama nie przestrzega i trzeba zacząć o tym dyskutować, o problemie braku praworządności w Unii Europejskiej.
To państwo nazywaliście kiedyś traktat z Lizbony czwartym rozbiorem Polski.
Natomiast wracając, niech pani pozwoli, że dokończę. Ja nie używałem nigdy tego określenia.
Pan był w Ruchu Narodowym, który niósł to na sztandarach, bardzo dobrze to pamiętam, bo zajmowałam się wtedy...
Niemożliwe. Niemożliwe.
Możliwe, proszę poszukać tego, bo pisałam teksty o tym.
Formacja, którą w tej chwili Traktat lizboński był, zaraz wrócimy jeszcze do Luksemburga na moment, natomiast traktat lizboński był ratyfikowany, z tego co pamiętam, w 2009 roku. My, Ruch Narodowy, jako partia, która w tej chwili działa w polityce, zaczęliśmy tworzyć 3-4 lata później.
Liga Polskich Rodzin wcześniej. Liga Polskich Rodzin wcześniej, której pan był działaczem.
Natomiast jeżeli chodzi o wyrok Luksemburga, Żeby było jasne, oczywiście nie popieram traktatu lizbońskiego i mieliśmy w tej sprawie całkowicie rację z pojedynczymi osobami, które protestowały, a nie miały racji PiS, Platforma, PSL, Lewica i duże media, w których pani pracowała wówczas i pracuje dzisiaj.
Ale chce pan...
Także uważam, że mieliśmy rację, niczego się nie wstydzę. Natomiast bardzo proszę o ścisłe cytowanie, bo nasze argumenty miały charakter merytoryczny, a nie emocjonalny.
O ścisłe cytowanie, chcę pana zapytać o wydarzenia bieżące.
Chcę, jeszcze tylko się odniosę do tego, co Luksemburg orzekł.
Grzegorz Braun.
Luksemburg, czyli Trybunał tak zwanej Sprawiedliwości Unii Europejskiej, on orzekł, bo to nie ma nic wspólnego ze sprawiedliwością, co oni orzekają, to ma dużo wspólnego ze wzmacnianiem Unii Europejskiej, przesuwaniem kompetencji do Brukseli, co nie jest sprawiedliwe i nie jest na korzyść polskich obywateli.
Ale dlaczego tak zwanej? Ale są tam sędziowie. Dlaczego pan jako poseł twierdzi, że to nie ma nic wspólnego i mówi, że to jest tak zwane?
Powinniśmy...
Dlaczego pan podważa teraz kompetencje takiego organu?
Nie podważam kompetencji, podważam ich obiektywność. To nie są ludzie obiektywni. Tam jest swego rodzaju układ ideowo-polityczny, zawiązany w ramach establishmentów państw, które kontrolują Unię Europejską i Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej służy utrzymaniu tej kontroli, a nie osądzaniu czegokolwiek, dlatego że cała Unia Europejska w obecnej swojej formie jest organizacją, nie jak się wmawia Polakom, utrzymaną w ryzach jakichś precyzyjnych przepisów prawa, jest jednym wielkim porozumieniem politycznym wymyślanym na bieżąco i negocjowanym na bieżąco, mającym pozory organizacji prawnej.
To jest nie... Czyli nadal na drodze do polexitu, panie marszałku, bo chcę pana jeszcze na antenie zapytać o jedną rzecz.
Tylko chcę dokończyć, co ten Luksemburg postanowił. Luksemburg odpowiedział na tak zwane pytanie prejudycjalne polskich sędziów, czy Trybunał Konstytucyjny w odpowiedzi na pytanie ma prawo orzec w jakiejś szczegółowej sprawie dotyczącej prawa unijnego.
Tak.
To było mniej więcej coś takiego. I odpowiedź była taka, mamy zastrzeżenia do niezależności sędziów, sposobu ich powołania, sposobu chyba nie, nawet niezależności sędziów. Tak, to chyba było, taki był argument. I ja się w tym aspekcie zgadzam. Oczywiste jest, że PiS wpakował do TK kilku swoich polityków.
No, a zatem nie mamy niezawisłego i niezależnego.
To jest oczywiste, no bo oni byli wcześniej w Sejmie, to jest jasne. Natomiast to nie powoduje, że w Polsce nie mamy systemu sądowniczego, czy mamy nie respektować, jak obecny rząd nie publikuje wyroków TK, bo to, co robi obecny rząd, jest dużo gorsze niż to, co robi rząd PiSu. Rząd PiSu nie opublikował jednego czy dwóch wyroków, ten nie publikuje wszystkiego, łącznie z wyrokami korzystnymi dla obywateli, na przykład w sprawie emerytur. No przecież to jest absurd.
Ale pan
Kto ma nam to sądzić? Luksemburg?
mówi też o wyrokach, które sprzyjają poprzedniej ekipie.
No tak, są pomieszane. No i tak samo jest w zwykłych sądach. I tak samo mają obywatele. Dlaczego władza ma mieć lepiej niż obywatele, że sobie wybiera?
I mamy bardzo mało czasu na antenie. Grzegorz Braun z zakazem wejścia do Sejmu.
No, marszałek Sejmu podjął taką decyzję.
Słusznie?
Moim zdaniem Sejm nie jest miejscem na wybryki i na niszczenie różnych rzeczy.
Czyli potępia pan ten akt wandalizmu Grzegorza Brauna?
Potępiam zachowania niezgodne z regulaminem i potępiam też robienie ideologicznych wystaw w Sejmie, które wpisują się w negatywne trendy ideowe. Jedno i drugie. Uważam, że takich wystaw nie ma po co robić w Sejmie. Lepiej robić wystawy, które upamiętniają nasze wspólne dziedzictwo. Ja na przykład zrobiłem wystawę w stulecie polskiego złotego, żeby przypomnieć o tym, jak budowaliśmy swoją walutę.
Dmowskiego.
Moim zdaniem to jest dużo lepszy temat niż napełnienie Sejmu, czy to ukraińskimi flagami, tęczowymi flagami, czy jeszcze jakimiś innymi rzeczami. Natomiast oczywiście polemizować i walczyć z tym należy metodami cywilizowanymi.